Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie pokazanie koni, które dojdą do Star Stable, czyli Tennessee Walking Horse. Także zapraszam do oglądania.
Na razie mamy oczywiście intro, C C Creation, oczywiście nowe, spoiler yy, i tak, mamy koniki. Yy, czy to jest wstęp? Dobra, mamy taki wstęp. No, koń taki wygląda, taki e, bardzo tą głową rusza. I tak trochę dziwnie to wygląda według mnie, ale nie jest źle. Kłus tak, tak, tak trochę... Hmm, tak grzywa dziwnie się układa. Ale okej, no. Tutaj galop, fajnie, fajnie, ale zwróćmy też uwagę na to, że te Tennessee Walker, oni chyba, one chyba mają też inne e, trochę chody w prawdziwym życiu. No i tutaj cwał. Cwał czy szybki galop? Szybki galop to jest chyba. A nie, cwał to był. Teraz do tyłu. E, I specjalny chód. Tak wygląda. Trochę dziwnie, bym powiedziała. Nie wiem, jak one chodzą, bo nie oglądałam. Ale tak skoki. Ten ich zad. Ale skok nie mają taki zły. Teraz stop. O, fajnie, fajnie. Bardzo fajnie. Bardzo mi się podoba. Jeszcze coś mają? O, dębowanie. Dębowanie jest dziwne. Bo on te nogi tak jakoś... Tak, tak to jest takie trochę tańczenie. W ogóle po co oni dają tym koniom taniec? Takie pytanie. A w siodle jak wygląda? No. Tak jak mi się podobały one bez animacji, tak z animacjami są średnie jak dla mnie. Lepsze te konie, co niedawno dodali. No, w sumie to w tamtą środę no, dodali je. One są lepsze i w ogóle ładniej się prezentują. Znaczy się, jeżeli chodzi o taką animację jak teraz, to jest ok, ale jeżeli chodzi o jakieś tam e, chodzenie czy coś, to wygrywają tamte konie wcześniejsze. A te, no to jak widzicie, no. Hmm. Jeszcze tutaj e, wyścig, jak to wygląda wszystko. Od tyłu to jest nawet ok, jak na, na razie.
Jak na razie, ale nie mam jakoś przekonania już do tych koni. Na razie nie mam. Co tu jeszcze mamy? Tutaj mamy pierwszy kolor. Mamy tego dereszka, który mi się wcześniej podobał bardzo. Mm, śliczny jest, tak szczerze. Tutaj grzywy jego. Tutaj mamy też, co mi się podobał. On ma fajne odmiany. Śliczne też. No. Tak. E, I tutaj mamy tego srokacza dereszowatego. No, taki jest trochę przesadzony według mnie. Te odmiany ma takie jakby e, zbyt jednolicie białe. Tak jakby ktoś na niego białą farbę wylał, według mnie to dla mnie tak wygląda. Um, no. Czy, czy, czy. Aha, one, one mają dwa style zwykłej grzywy? Tak. Takie jakby y, przerzucone pasmo chyba? Tu mają też zapleciony ogon. I ogony też mają, też mają różne chyba. Czy nie? Mam nadzieję, że mają różne, bo jak nie, to, to będzie kiepsko. Ale mają ten warkocz taki. No, ale ładne, ładne, ładne. A tutaj mamy srokacza, który mi się za bardzo nie podoba. Jest taki jakiś trochę jednolity za bardzo. Kolejno mamy palomino, chyba, albo szampańskiego. Nie kumam, napiszcie w komentarzach, co to za maść. E, I on ma, no tak się prezentuje. W sumie to też jest ładny, ale jakoś do mnie nie przemawia. Nie przemawia do mnie aż tak jak Deresz. I ten e, z jabłuszkami. Karus. Karus, Karus, fajny karus. Ale też tak samo. Nie ma po prostu siwych, y, szarych krap. Jak to na karusa przystało. No kiepski, kiepski. Tylko y, właśnie fajne ma tutaj przy kopytach z tyłu y, te kropki takie na odmianach. Fajnie, podoba mi się. No i przyszedł czas na siwusa. Siwka, jak to woli. Siwek, siwek siwkiem. Siwek nawet ładny, ale nie przemawia do mnie ze względu na te w niektórych miejscach ciemniejsze Cieniowanie. I takie trochę zro-, zrobili go tak trochę zbyt gładki jest jak dla mnie. Zbyt gładki, ale ładnie, ładnie, ładnie wygląda. No i taki jest duży, czyli jest tak jak nasz Jorvik gorąco krwisty startowiec nasz ukochany. I powiem wam, że oni robią te konie bardziej realistyczne na starszym ranczu. A Winter Village. Te dwa będą? Kurde, to ja muszę nazbierać i kupić tego, y, tego. Y, tak, tu mamy opis ich oczywiście.
Tak się to wszystko prezentuje. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Mi się podobają i napiszcie w komentarzach coś więcej. Czy e, co Was najbardziej zaciekawiło w tych koniach, co Wam się najbardziej w tych koniach podoba i tak dalej. E, chciałam Wam zwrócić jeszcze uwagę, że S S O robi coraz bardziej realistyczne te konie. Zwróćcie uwagę na tych zdjęciach, które Wam tutaj wkleiłam. Macie każdą generację i kilka koni pokazanych. W generacji trzeciej, która jest teraz, można zwrócić uwagę na to w tych starszych trochę koniach, jak oni duże oczy im robili i robili takie, wiecie, typowe dla Star Stable. A teraz robią takie strasznie y, realistyczne i coraz bardziej i bardziej realistyczne to robią te konie. Już nie takie e, plastikowe, tylko wiecie, takie coraz poważniejsze, no, konie, tak jak w prawdziwym świecie. W ogóle ich się grafika zmienia, wszystko coraz bardziej tak realistycznie wyglądają, coraz lepiej i tak samo S S O się zmienia. Ono nie jest takie jak kiedyś było, tylko jest w ogóle całkiem inne. Ono się robi taką... Ono nie jest teraz S S O, to się robi taką grą nowoczesną, taką inną całkiem. Może zauważyliście. No, jak zauważyliście, napiszcie w komentarzach i mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia, do następnego. Trzymajcie się, cześć!